Szkoda do niego rozmawiać, wiesz.
Ale to co, w niedzielę zmienił majtki i od razu na drugi dzień miał posrane?
Mhm.
Co?
No.
Te nowe.
No.
To ładnie szybko się zesrał w te gacie, no.
Jak on pryka, pryka, a chce mu się, a nie chce mu się usiąść na wiaderko. To się i koc prześcieradło dałam do prania, bo on mówi, przewróć na drugie, na drugą stronę. Taki chuj, kurwa.
No co, prześcieradło też posrane jest?
Pojechało do prania.
Aha, myślałem, że też posrane, bo myślałem, myślałem, że, myślałem, że ci powiedział, że na drugą stronę, żebyś przewróciła, nie?
No tak, powiedział mi tak. A już koce sobie, bo było i koc, i prześcieradło.
Co, koc też posrany?
Daj mi święty spokój, ja z nim nie wytrzymam.
No to jak ty wytrzymujesz, jak on w tych gaciach posranych śpi, kurwa, no.
Czy ja jestem cały czas odkryta.
No ale to nie śmierdzi ci?
Okno jest otwarte, ale...
<laughs> Okno jest otwarte. No ale...
Ale on się w ogóle nie myje, zrozum mi.
No ale no dobrze, no ale to przecież to czuć jak śmierdzi przecież, jak leży, no.
Wiem.
No. Wiesz, jak on się mówi, że się w ogóle nie myje, no.
Jak pije, pijemy alkohol, to też śmierdzi, co nie?
A alkohol to swoją drogą, no to wiesz, alkohol to i też inaczej, bo się pocisz wtedy, tak?
No.
To jest zupełnie coś innego, nie? No ale wiesz, jak on kurwa gacie, mówisz, nowe założył. Wagan. W gacie założył nowe, nowe, nowe w niedzielę, a kurwa w poniedziałek już miał posrane, mówię, no.
Bagan. A w poniedziałek znowu posrał.
No.
O Jezu, ale mnie wystraszył.
To mówię, jak ty wytrzymujesz z nim, no.
Chujowo. Im. Takim misiem długo.
Co misiu robisz?